Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Chyba będą grać ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Mikel Kirkeskow. Kirkeskow. Dąbrowski. Damian Dąbrowski. Zagłębie Lubin w ataku. Coś się wydarzy. Podanie do Wdowiaka. Makowski. Damian Dąbrowski. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne. Makowski. Pewna interwencja. Łatwy strzał. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Dobre teraz zachowanie. Brawo.
Tomasz Makowski. Makowski. Mikel Kirkeskow. Dąbrowski. Bartosz Kopacz. Tomasz Makowski. Udało się przejąć piłkę. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. No, nie udało się podać w tempo. Mamy chorągiewkę w górze.
Spalony, jak się wydaje, zawiniony raczej przez stronę podającą. Tu potrzebna była szybka decyzja, drobne opóźnienie i proszę.
Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Mikel Kirkeskow. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Mikel Kirkeskow. Dąbrowski. Damian Dąbrowski. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Kirkeskow. Damian Dąbrowski. Damian Dąbrowski. Makowski. Tomasz Makowski. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Sędzia odgwizduje spalonego. I chyba słusznie. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Piłka do Kirkeskowa. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale piłka trafia jednak do obrony, nic z tego nie będzie. Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Dąbrowski. Damian Dąbrowski. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Ale to by było tyle. Koniec akcji. Mamy podanie. Uwaga, spójrzmy. Bardzo dobra, pewna interwencja bramkarza po tym uderzeniu z dystansu.
Cóż, statystyki potwierdzają tylko to, co widzimy gołym okiem. Obie ekipy mają problem ze stwarzaniem sobie sytuacji strzeleckich, a jak już się uda, to bezlitośnie pudłują.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mikel Kirkeskow. Kirkeskow. Dąbrowski. Mateusz Wdowiak. Co to było za kiepskie podanie? I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Matras. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Damian Dąbrowski. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Szansa na strzał. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Prowadzą zatem 1-0.
Mateusz Matras. Jest coraz bliżej pola karnego. Wrzutka w pole karne. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Michał Nalepa. Nalepa. Dąbrowski. Spokojnie rozgrywają, szukają luki w obronie. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Jest dośrodkowanie, ale spokojnie przejmują tę piłkę rywale. Nie było tam realnego zagrożenia. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. To może być wyrównanie. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Dąbrowski. Nalepa. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Ładnie budowana akcja, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Szkoda. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Bartosz Kopacz. Damian Dąbrowski. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Damian Dąbrowski z piłką. Michał Nalepa. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. I strata Zagłębia Lubin. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Do końca niewiele i zanosi się na wygraną przyjezdnej drużyny, choć na pewno można było wcześniej zamknąć ten mecz.
Wygląda na to, że nie dadzą sobie tu zrobić krzywdy. Ich defensywa spisuje się dziś bez zarzutu. Spójrz, to może być bramka.
Spalony, nie ma wątpliwości.
Zbyt szybko zapędził się za daleko.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Kopacz. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Z rzutu wolnego, krótko, do kolegi obok. Pudło, proszę Państwa. Zagrożenia nie było. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. Teraz będzie niebezpiecznie! No, świetnie obronione to uderzenie. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Zablokowany ten strzał.
Czasu do końca coraz mniej, ale są przy piłce i mogą coś z tego zrobić. Na trybunach naprawdę gorąco, kibice robią wszystko, by ich zespół wyrównał.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Strata. Przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Patrzę na zegarek. To już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Dobrze się ustawił, złożył do woleja i uderzył tak, że wszyscy się złapali za głowę.
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.